Więc ja zawsze miałam też jakiś plan B. Dla nas kobiet jest bardzo ważne to, żebyśmy były niezależne. Ja nie mogę naprawdę zrozumieć, ta moja koleżanka, która ma czwórkę dzieci, jeśli ona robi zakupy, to jej mężowi pika w telefonie, że ona zakupy zrobiła. Wyobrażacie sobie, panie, to? Należy to mówić. My jesteśmy tu kobietami świadomymi, ale należy to mówić naszym córkom, naszym wnuczkom, naszym kobietom wokół, żebyśmy wychowywały pokolenia, które będą niezależne finansowo od siebie. To dotyczy kobiet i dotyczy mężczyzn, bo przecież są też mężczyźni, którzy są porzucani. Są też mężczyźni, którzy... To my jesteśmy ludźmi, obie płcie, tak? I to też się zdarza w życiu facetów, takie trzęsienie, trzęsienie ziemi czasem. Więc ta niezależność finansowa jest też niesłychanie ważna. Prawo jazdy, niezależność finansowa, życie zawodowe, a jeśli nie życie zawodowe, bo na przykład mąż świetnie zarabia i mówi: kochanie, zostań w domu, ja tutaj mam firmę, ty się zajmiesz dziećmi, wiesz, to pasja. Pasja i coś swojego, czyli taki plan B, jak ja zawsze mówiłam. Plan B, że mamy swoją pasję, mamy jakąś działalność charytatywną, mamy jakieś kółko, chodzimy do jakiegoś domu kultury, obracamy się w jakimś środowisku, które w razie tej sytuacji pozwoli nam przetrwać finansowo, po prostu znaleźć tę pracę. I muszę Państwu powiedzieć już ostatnie zdanie, że ja to w sobie zawsze miałam. Ja myślałam o takich sytuacjach i takie dwie sytuacje się zdarzyło, bo pierwsza sytuacja była taka, kiedy mój mąż stracił pracę, były mąż, i dwa lata utrzymywałam całą rodzinę. Bo to jest nie tylko kwestia wypadku na przykład, odpukać, tak? Czy choroby, czy romansu, czy odejścia i rozpadu rodziny, czy właśnie, ale też utraty pracy przez partnera, partnerkę. Ta niezależność finansowa powoduje, że jesteśmy w stanie tę rodzinę utrzymać przez te, to były długie dwa lata. I ta sytuacja się wydarzyła. I druga sytuacja, też zawsze myślałam o tym, że mój mąż może zachorować. Może po prostu no, trafić go jakaś choroba, wiadomo, dzisiaj jesteśmy, jutro nas nie ma i co wtedy? I trzecia sytuacja tak, że pozna dwudziestokilkuletnią czy trzydziestoletnią fajniejszą y, cycatkę i po prostu odejdzie, tak? Więc zawsze gdzieś tam to w sobie miałam. I to mi pozwoliło bardzo, w sumie tak jak patrzę na ten, bo to jest półtora roku mniej więcej minęło, w taki dosyć, no nie powiem, że gładki, bo to zawsze boli, tak? Ale w taki y, łagodniejszy sposób przejść przez to, przez co przeszłam.
Zgadzam się z tym, co powiedziała pani Katarzyna, bo wszystkie kongresy właściwie uczą tego, że kobiety muszą być niezależne, niezależne finansowo od mężczyzn. Nie wyobrażam sobie siedzenia w domu. Ja przy trójce dzieci całe życie pracowałam, a jak już przeszłam na emeryturę, to od córki usłyszałam: mamo, ty sobie wynaleź jakieś zajęcie, bo inaczej będziesz w domu, mówiąc kolokwialnie, upierdliwa. I tata cię na pewno wtedy z domu pogoni. No więc znalazłam dwie rzeczy. Jedną to praca w Radzie Miejskiej i to uskuteczniam już od dwunastu lat, a drugie to moja wielka miłość, Młodzieżowa Orkiestra Dęta, gdzie czepiam się burmistrza bez przerwy o pieniądze dla Młodzieżowej Orkiestry Dętej. On na razie, burmistrz, to wytrzymuje, ale na pewno już w poniedziałek tam stanę w drzwiach, potupię i powiem, że trzeba coś. Bo przecież Młodzieżowa Orkiestra Dęta, muszę pani powiedzieć, była za granicą i zdobyła tyle nagród i wyróżnień jako najlepsza w świecie.
Aż się dziwię, że jej nie ma tutaj za nami przed.
Także no, <laughs> nie ma, ale będzie. Ale teraz pani Katarzyno, wracając do tego, co pani mówiła, skoro takie uderzenia człowiek dostaje, to jak sobie z tym radzić? Gdzie właściwie, bo nie zawsze w sobie znajdzie siłę, gdzie szukać pomocy, żeby wybrnąć z patowej sytuacji?
No, ja powiem szczerze, nigdy nie byłam w tak trudnej sytuacji. Pamiętam, jak odszedł mój tata, to nie bolało to aż tak bardzo, jak po dwudziestu siedmiu latach odszedł mój mąż. I, i pomyślałam sobie wtedy, że no skoro się idzie z zębem zepsutym i bolącym do dentysty, skoro się z kolanem nadwyrężonym na nartach, czy gdzieś człowiek się wywali na chodniku i ma kolano zepsute i rzepka wypadła, no to się idzie do ortopedy. No to z taką bolącą, zepsutą duszą, z lękami, z taką niemożliwością. Ja właściwie pamiętam, że te pierwsze dni polegały na tym, że modliłam się, żeby zasnąć na dwie godziny chociaż, mimo że oczywiście różne tam środki ziołowe były brane, ale pomyślałam sobie, no dobrze, no jak masz zepsutą duszę i masz bolącą duszę i ona jest chora, no to idziesz do psychiatry. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. W Polsce niestety jest tak, że ci, którzy chodzą do psychiatry, to są ci, wiecie państwo, uważani za wariatów.
Uważani za wariatów.
A tak oczywiście. I są takie sytuacje w życiu. To jest właśnie głęboka żałoba, to jest odejście partnera, to są bardzo trudne sytuacje finansowe, utrata pracy, kiedy naprawdę trzeba pójść po pomoc. I to nie do żadnego psychoterapeuty, szamana, ajurweda, nie wiem, wkładanie kolczyków czy różowych okularów, jak to robiła Bożena Dykiel, żeby patrzeć na różowo w świat i żeby one migały. Tam nie. Idziemy do psychiatry po prostu.
I nie wpadamy w alkohol, bo często tak ludzie robią, żeby zapomnieć i odreagować.
Oczywiście, to też jest bardzo często. Mnie trzymała przy życiu praca, dzieci, oczywiście, I ta decyzja zapadła dosyć szybko, bo ja mniej więcej po trzech tygodniach postanowiłam, że muszę stanąć na nogi. Także dlatego, że w domu był dziesięciolatek i mama, która jest rozedrgana, płacząca, pełna lęku, rozhisteryzowana, to nie jest, to niedobrze wpływa na dziecko, bo dziecko zachowuje się i czuje się tak jak rodzice. Pięknie to mówią psychologowie dziecięcy, że jeśli chcesz mieć szczęśliwe, zadowolone, radosne, pełne optymizmu dziecko, to musisz być szczęśliwym, radosnym, zadowolonym i pełnym optymizmu rodzicem. Bo dzieci patrzą na nas jak na bogów, właściwie do któregoś tam roku życia, powiedzmy trzynastego, czternastego, kiedy zaczynają się powoli odklejać, tak? I wtedy już musimy być my jako rodzice blisko, a jednocześnie daleko. Ale do tego dwunastego, trzynastego roku życia to dzieci patrzą na nas jak w obrazy. I, yy, i to też było dla mnie bardzo ważne, żeby stanąć na nogi i spojrzeć na, na trzeźwo, bez lęku w przyszłość, odciąć to, co było i żeby pójść do przodu. Ta terapia pomogła mi bardzo. Leki zaczynają działać w drugim tygodniu, ale jak już się je weźmie, to ma człowiek takie poczucie, że działają. One nie uzależniają, to są leki nowej generacji. Ja przepraszam, ja tutaj nie reklamuję żadnych, tylko naprawdę bardzo często spotykam kobiety, które mówią mi, płakałam trzy lata. Nie mogę się uwolnić od mojego męża i od tych wszystkich spraw. Ja już nigdy z nikim nie będę i cały czas mam depresję. Ja mówię, dlaczego pani nie poszła do psychiatry?
No właśnie, i pójście do psychiatry to nie wstyd.
Nie, to nie wstyd. Ja uważam, że to jest obowiązek w takiej sytuacji. I rzeczywiście ta pomoc, niektórzy wolą psychoterapeutów. Ja uważam, że jedno z drugim tak, ale psychiatria w momencie, psychiatra w momencie, kiedy, kiedy ta sytuacja jest rzeczywiście traumatyczna, to jest mus po prostu. Więc to jest tak jakby tak pierwsza pomoc. No chyba, że to jest tak, że to się przez lata działo, wygasało, nie było w tym piecu ognia, już wszyscy byli na to przygotowani, no dobra, no to się rozstaniemy. Ale jak to jest tak jak obuchem w głowę, tak? Czyli mamy, zawsze Państwo widzicie, jak są teraz mamy tragedię powodziową, prawda? Od razu tam jest akcja psychoterapeutów, też psychiatrów, no trzeba tych ludzi wzmacniać po prostu. I to są takie leki, które się dostaje na dzień, dostaje się również na noc, więc można spokojnie spać i regeneruje się organizm. Terapia trwa półtora roku, ja wyszłam z tego po roku, także udało mi się dużo szybciej.